Uhonorowany odznaką honorową za zasługi dla województwa warmińsko-mazurskiego. Pan Andrzej Sassyn jest postacią niezwykłą, zasłużenie wpisaną w historię regionu Warmii i Mazur i jego stolicy Olsztyna. Był założycielem agencji Bazar Jakubowy, głównego organizatora szeregu imprez handlowych i kulturalnych w Olsztynie, które walnie przyczyniły się do promocji Warmii i Mazur, a także sukcesów naszych rodzimych przedsiębiorców. Od 1996 roku przez 6 kolejnych lat był twórcą i organizatorem Olsztyńskiego Ulicznego Biegu Jakubowego, imprezy promującej wśród olsztynian zdrowy tryb życia, a także przyciągającej licznych uczestników z regionu i z całej Polski. Z inicjatywy Andrzeja Sassyna odbudowano na moście Jana pomnik świętego Jana Nepomucena. Był także inspiratorem i orędownikiem wykonania i odsłonięcia tablic poświęconych Mendelssohnowi oraz Janowi z Łajs. Ponadto był inicjatorem i współtwórcą uroczystości obchodów 50. rocznicy rewolucji węgierskiej na placu imieniem generała Józefa Bema, posadowienia tablicy pamiątkowej oraz twórcą corocznych obchodów przyjaźni polsko-węgierskiej. Od roku 2010, będąc wiceprzewodniczącym Społecznego Komitetu Rewitalizacji Placu Konsulatu Polskiego, angażował się w realizację tego przedsięwzięcia. Dzięki długoletnim zabiegom, staraniom i wysiłkom doprowadził do status quo tego placu i alei poświęconej godłu Orła Państwa Polskiego. Można było dużo mówić na temat pana Andrzeja Sassyna, ale myślę, że jest to postać bardzo znana na terenie Olsztyna i nie tylko. I z całą przyjemnością poproszę pana marszałka Jacka Protasa o wręczenie odznaki honorowej.
Szanowny Panie Andrzeju, z ogromną przyjemnością w imieniu Zarządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego dekoruję Pana odznaką za zasługi dla naszego regionu. Dziękując za dotychczasową pracę, służbę dla społeczeństwa Warmii i Mazur, życząc przede wszystkim dużo zdrowia.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo serdecznie, dziękuję.
Zdrowego Panie Andrzeju.
Dziękuję serdecznie.
Serdecznie gratuluję i życzę dużo, dużo radości i zdrowia.
Chciałem Państwu powiedzieć, ja jestem skromnym człowiekiem, ale dzisiaj musiałem założyć te odznaczenia które państwowe, które otrzymałem od Was za wspólną pracę, bo nie tylko to jest moja praca, ale wspólna tych będących Na sali, między innymi pana senatora Lorenza, wojewodę, senatora, z którym tyle lat współpracowałem, a poza tym z innymi państwem i dlatego też chciałem powiedzieć, dziękuję serdecznie. Jednocześnie chciałem zasygnalizować, na koniec listopada obchodziłem 80-lecie urodzin imienin. Tak się zdarzyło, że to dzisiejsze, ta uroczystość przyciąga niejako w czasie nasze wspólne spotkanie, wspólne dla miasta Olsztyna, wspólne dla województwa warmińsko-mazurskiego. Serdecznie dziękuję i zapraszam jednocześnie, powiadam, rozpoczynam ostatnią akcję. Tutaj ze mną towarzyszą dwie młode Polki, absolwentki Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Chcemy, aby ta Warmia została jeszcze raz promowana z okazji czekającego nas w 2016 roku przybycia Ojca Świętego oraz spotkania z młodzieżą. Dlatego też, proszę Państwa, będzie to nasza wspólna warmińsko-mazurska promocja naszego regionu. Dziękuję Państwu za to godne uhonorowanie mnie jednocześnie. Pragnę Państwu życzyć z tego miejsca przez wszelkiej pomyślności, zdrowia oraz pracy dla naszego wspólnej ojczyzny Polski i naszego województwa, jak również miasta. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy uprzejmie.